Czy to najszczerszy manifest kobiecości, czy może cyniczna gra na emocjach dla zasięgów i pieniędzy? Dlaczego Andziaks zdecydowała się pokazać całemu światu narodziny swojego syna i co takiego wydarzyło się na sali porodowej, że internauci są w totalnym szoku? Czy pokazywanie pierwszego oddechu dziecka pomiędzy reklamami luksusowych torebek to jeszcze autentyczność, czy już niebezpieczna przesada? Mamy szczegóły tego sensacyjnego nagrania, które w styczniu 2026 roku podzieliło Polskę na pół. Witajcie w świecie, gdzie nawet ból porodowy ma swoją cenę i liczbę wyświetleń. Narodziny w świetle Jupiterów, czyli jak prywatność stała się towarem. Jako dziennikarz z 30-letnim stażem widziałem już setki prób zdobycia popularności, ale to, co robi Angelika Trochonowicz, znana jako Andziaks, to zupełnie nowy poziom ekshibicjonizmu medialnego. Urodzona w 1996 roku w Nysie influencerka od lat konsekwentnie buduje swoje imperium na pokazywaniu zza kulis każdego aspektu swojego życia. Od luksusowych zakupów w Dubaju, gdzie potrafiła przywieźć 100 kg ubrań, po intymne relacje rodzinne z mężem Łukaszem Luką. Jednak to, co wydarzyło się 7 stycznia 2026 roku, sprawiło, że nawet najbardziej przyzwyczajeni do jej stylu widzowie przecierali oczy ze zdumienia. Andziaks po raz drugi została mamą i po raz drugi uznała, że moment narodzin jej syna to idealny materiał na YouTube. Współczesna kultura influencerska zdaje się nie znać pojęcia tabu. Film dokumentujący poród syna Andziaks to szczegółowa relacja od pierwszych skurczów o poranku przez przygotowania do wyjazdu do szpitala aż po samą salę porodową. Widzowie śledzą każdy grymas bólu, każdą rozmowę z położną i wreszcie ten najbardziej intymny moment, pojawienie się nowego życia na świecie. To powtórka scenariusza z 2020 roku, kiedy to na świat przyszła jej córka Charlotte. Wtedy również wideo stało się hitem internetu, a Andziaks zrozumiała, że nic tak nie buduje bliskości z fanami jak publiczne osie w chwili największej wrażliwości. Między podziwem a krytyką, czyli wojna w komentarzach pod filmem. Reakcje opinii publicznej są skrajne i pokazują, jak głęboki jest podział w postrzeganiu granic w sieci. Z jednej strony mamy armię zachwyconych fanek, które dziękują Angelice za odwagę i oswajanie tematu porodu. Dla nich to wideo to edukacyjny majstersztyk, który pomaga przyszłym mamom zobaczyć, jak naprawdę wygląda ta chwila bez lukru i filmowych filtrów. Ona mnie tego nauczyła, że właśnie w tym jest zaklęta magia codzienności, mogłaby powiedzieć niejedna obserwatorka, widząc, jak Andziaks łączy trudy macierzyństwa z blichtrem sławy. Jednak z drugiej strony barykady stoją ci, dla których publikowanie takich treści to szczyt niesmaku i pogoni za pieniądzem. Krytycy podnoszą alarm. Czy dziecko od pierwszej sekundy życia musi stać się aktorem w reality show swojej matki?
Przeciwnicy Andziaks wytykają jej, że intymne chwile, które powinny pozostać w kręgu najbliższych, stają się publicznym spektaklem dla tysięcy anonimowych widzów. To oskarżenia o nadmierną transparentność i brak szacunku dla prywatności noworodka, który nie miał głosu w sprawie swojego medialnego debiutu. W styczniu 2026 roku dyskusja o etyce pokazywania dzieci w sieci rozgorzała na nowo, a Andziaks stała się jej centralną postacią. Luksus, konsumpcjonizm i upomnienia, czyli cienie sławy Trochonowiczów. Nie da się patrzeć na najnowsze wideo Andziaks w oderwaniu od jej wcześniejszej działalności, która regularnie budziła kontrowersje. Angelika to postać kojarzona z nieprawdopodobnym konsumpcjonizmem i epatowaniem bogactwem, co nieraz spotykało się z ostrą reakcją internautów. Pamiętamy aferę z nieprawidłowym oznaczaniem reklam na Instagramie, za co upomniał ją Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. To buduje obraz osoby, dla której przejrzysta komunikacja nie zawsze jest priorytetem, zwłaszcza gdy w grę wchodzą wielkie zasięgi i współpracę z markami. Dla wielu obserwatorów film z porodu to kolejny produkt w ofercie Trochonowiczów obok ogromnych halloweenowych dekoracji i relacji z luksusowych hoteli. Czy pokazanie krwi i łez ma na celu ocieplenie wizerunku po oskarżeniach o materializm? Trudno nie odnieść wrażenia, że Andziaks mistrzowsko zarządza emocjami swoich odbiorców, dając im raz dawkę przepychu, a raz dawkę bezbronności. Prawda o jej działalności w styczniu 2026 roku jest taka, że Angelika stała się symbolem nowej ery, w której prywatność jest walutą, a intymność najmocniejszym haczykiem na widza. Finał, który budzi pytania o przyszłość mediów społecznościowych. Jako publicysta muszę zapytać, gdzie postawimy kolejną granicę? Jeśli narodziny dziecka są już publicznym wydarzeniem, to co będzie następne? Andziaks konsekwentnie przesuwa bariery i choć liczba wyświetleń rośnie, to niesmak u części odbiorców staje się coraz wyraźniejszy. Żenada po prostu żenada, że w czasach, gdy tak dużo mówimy o ochronie wizerunku dzieci w sieci, najpopularniejsza influencerka robi z porodu sensacyjne wideo. Czy Charlotte i jej nowonarodzony brat będą w przyszłości wdzięczni za tak szczegółową dokumentację ich przyjścia na świat dostępną dla każdego za kliknięciem myszki? Prawda o Andziaks jest taka, że potrafi budować ogromne społeczności, bo daje im to, czego pragną, iluzję uczestnictwa w jej idealnym i prawdziwym życiu jednocześnie. W styczniu 2026 roku oczy milionów są zwrócone na jej kanał, a każdy skurcz i każda łza na sali porodowej zamieniają się w realny kapitał. Czy to odwaga, czy tylko świetnie skalkulowany biznes? Odpowiedź zależy od tego, jak bardzo sami jesteśmy gotowi sprzedać swoją prywatność za lajki i komentarze. Jedno jest pewne, Angelika Trochonowicz po raz kolejny udowodniła, że jest królową polskiego YouTube, a nawet jeśli korona ta jest umazana krwią z porodówki.